I'm dropping the top.
Co? Dostałem donata!
Give it to they pussy ass. Turn this shit up a notch.
Dostałem donata dwa złote!
Szkucik.
Weszłem sobie do O B S i dostałem donata.
Dwa złote. Do następnego.
Dziękuję, Sznucik! Będziesz na odcinku. Dziękuję. Dziękuję, K C. Szkucik, dziękuję. Naprawdę. Dziękuję. O, dziękuję. Dobra, przejdźmy do czegoś innego. Patrzcie, wchodzę sobie w Epika, nie? Ja byłem w Fortnite, grałem sobie. I mnie normalnie wylogowało. Czajcie to? Wylogowało mnie. Patrzcie. Zaloguję się. Wysłał mi donate, nie wierzę, nie? Patrzcie. Sobie teraz zaloguj się na konto, nie? No. Patrzcie. Niestety twoje konto zostało tymczasowo zablokowane, spróbuj ponownie później. Dostałem bana na konto Fortnite. Nie wiem, co teraz będzie z moim kanałem. Nie będzie już kontentu Fortnite. Stworzę nowe konto i tam będę miał... Sorry, że patrzę. Tam miałem osiemdziesiąt skinów. A więc będzie nowe konto. Jak coś napiszcie w komentarzu. Jak, do, jak po prostu unbana dostać. No patrzcie to. Też Szkucik, bardzo ci dziękuję za dwa złote. Naprawdę dziękuję. No, dziękuję K C, Szkucik. Może ty pomożesz mi, żebym tę tą blokadę, kurde, jakoś zdjął, nie wiem. <laughs> Tą blokadę chociaż zdjął. No, ale dziękuję wam za nagranie filmiku. Napiszcie w komentarzu, jak usunąć, jak po prostu, no, yy, jak to po prostu zrobić, żebym miał unbana, czy coś w tym stylu. Bo staram się ten, jutro spróbuję się jakoś zalogować, albo jeszcze później. Dzisiaj jest dwudziesta trzecia trzydzieści trzy, od razu wrzucam ten filmik. No i co? Siemka.